No cześć! Cześć, witajcie. Ja jestem Bobek sto dwadzieścia cztery i witam was na moim kanale. Nie pokazuję twarzy, ale przepraszam was za moje krótkie odcinki z U F C trzy, jak widzieliście. Ten dru-, ta część druga była strasznie du-, y, krótka, ale ją jednak wysłałem na YouTube'a. Oby mi się teraz kamerka pieprzona nie wyłączyła. Nie wiem czemu, ale krótko nagrywa. I chcę was za to przeprosić najmocniej. Yy, ponieważ moj, yy, ten, moje odcinki nie są zbyt dobrej jakości. Nie, z-, przestanę teraz może akurat nagrywać, przestanę. Chyba że będzie coś ciekawego, to to nagram. Yy, na Minecrafcie albo chyba na Minecrafcie, nie? Dobra, na Minecrafcie są same takie ciekawe rzeczy. I postaram się zrobić tak, żeby to się nagrywało od środka ten ekran, tak? Postaram się o to. Tak więc chcę tylko o to, żebyście mnie zrozumieli, że moje jakości nie są specjalne, ale mam, mam jeden pomysł. Yy, napiszcie mi w komentarzu, jaka ma być seria, już to kiedyś mówiłem, ale jaka ma być konkretna seria z Minecrafta. Nie będę wtedy nagrywał U F C trzy, tylko nagram Minecrafta. I to wy mi napiszcie to w komentarzu koniecznie, bo wtedy inaczej nie będzie kolejnego odcinka. Oczywiście jak mi napiszecie, to ja dam znowu znać z taką, e, kominiarką i wtedy będziecie mogli, i wtedy się doczeka, wtedy wam dam znać, że zrobię kolejny odcinek. Tak więc musicie mi to koniecznie napisać w komentarzu. Jaka ma być seria z Minecrafta? Tak? To dobrze. Tak więc, yy, napiszcie mi to. Ja dam znać, yy, w takiej kominiarce, że okej, zrozumie-, zrozumiałem was. No dobra. No i ja wtedy to się przygotuję i będzie, myślę, myślę, że będzie jeszcze lepsza jakość moich filmów. Mam nadzieję, że nie na kamerce, ale postaram się o to jak najmocniej, więc macie bardzo dużo czasu. Ba-, ja wam daję bardzo dużo czasu, bo ja się chcę trochę przygotować też. Nie spieszcie się z tym, ale koniecznie proszę was, żebyście mi to napisali w końcu. Umówmy się tak, no minimum do końca roku szkolnego. Minimum, ok? No, tak mniej więcej, tak więc dziękuję. Mam nadzieję, że zobaczyliście ten film. Pod tym, ten film jest tylko taki szczegółowy, że chcę wam opowiedzieć. Tak więc do następnego odcinka. Cześć!